Siemaneczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu składania zbroi Mark trzy. Słuchajcie, ostatnia dycha, ostatnia dycha podstawowa, bo będzie jeszcze dwadzieścia dodatkowych egzemplarzy plus platforma. Dodatkowe egzemplarze będą od składania jeszcze raz części, tylko że w wersji takiej uszkodzonej, pobitewnej. Ale złóżmy najpierw tą bazę, tą pierwszą część, te pierwsze sto egzemplarzy, więc nie przedłużając, przechodźmy do dzisiejszego filmiku numer dziewięćdziesiąt jeden. I dzisiejsze elementy wyglądają jak część od pleców, to, to znaczy część od lędźwi, tam gdzie umontowaliśmy brzuch, że to będzie tylna część, ale odłóżmy na razie te elementy i zobaczmy, co to będzie. Zobaczcie, <laughs> no, pogniecione strasznie, no i jeszcze ten róg zagięty. Nie polecam trzymać to w nieładzie. Zobaczmy, co to będzie. A więc tak, ochrona lędźwiowa, no to dobrze się domyślałem, czy będzie coś potrzebne? Wygląda na to, że nie jest nic dodatkowo potrzebne, więc przygotujmy sobie, a po co to było zamykać? Zaczynamy składanie. I jak można zauważyć, przygotujmy sobie najpierw ten element, ten duży, plus ten taki kwadratowy. Elementy stanowią część mechanizmu łączącego biodro z brzuchem za pomocą przycisku dziewięćdziesiąt jeden B znajdującego się w okolicy lędźwiowej. Umieść przycisk dziewięćdziesiąt jeden B po wewnętrznej stronie osłony lędźwiowej w kierunku pokazanym na miejscu. Więc przykładamy. W następnym etapie nakładamy dwie sprężynki. Co dalej tutaj mam napisane? Umieść sprężyny na kółkach przycisku dziewięćdziesiąt jeden B, utrzymując je na miejscu. Umieść na górze wspornik dziewięćdziesiąt jeden C, tak by jego kołki również wpasowały się w sprężyny. Zamocuj za pomocą dwóch śrubek G P, aby je wkręcić. Mocno przytrzymaj wspornik, ponieważ sprężyny będą wypychać tę część w górę. No, oczywiście, jakby inaczej. I trzeba to będzie wkręcić. Osłona lędźwiowa i jej przycisk jest już gotowe do dołączenia, do zamontowania. Ble, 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 ble. Więc tylko to, którą stroną? E, wcięciami do dołu. Czyli tą stroną trzeba zamocować. Uda się to. Może być ciężkie. Chwila, no chyba że się uda. Jak się tak przyjrzę. Tu odłóżmy. O. Ej, nawet się udało. To teraz tylko dokręcić. No i słuchajcie, wygląda na to, że montaż zakończony. Przycisk się tutaj klika. Więc na dziś to chyba wszystko. Jeszcze raz zobaczmy.
No tak. No. Więc dzisiejszy montaż jest zakończony. No i montaż zakończony błyskawicznie, no dwie sprężynki i, i dwie śrubeczki. Przyznam, że to można było dosłownie zrobić jedną ręką, tak jak właśnie zrobiłem. Ja sobie przygotowałem tutaj też część brzucha, że będę to montował, ale jednak było to niemontowane, znaczy nie, nie montowaliśmy tego. Ale można mniej więcej przyłożyć, jak to będzie wyglądać, bo tutaj mamy już tak wstępnie miejsca już widoczne, gdzie to będzie dopasowywane. Jak to dopasujemy, to część prezentuje się w ten oto sposób. Trzeba będzie zapewne obudować tylko przód i wszystko ze sobą łączyć zaraz. No. Coraz bliżej końca, coraz bliżej końca, coraz bardziej się jaram, że chyba dzisiaj usiądę i te dziesięć egzemplarzy nagram, zmontuję, aby mieć już wszystko przygotowane, aby to nagrywanie już nie musiało być z dnia na dzień, tylko żeby to już było ustawione, aby to cyklicznie wpadło, a nie tak jak ostatnio to wyglądało, co no trochę lipa. O, tro, trochę lipa, że na przykład w czwartek był filmik, w piątek zapomniałem, zapomniałem go wrzucić i zorientowałem się dopiero w sobotę na wieczór późny, więc wrzuciłem go w niedzielę, to co powinno być w piątek. Na dziś to wszystko, dzięki wielkie, siemaneczko i do zobaczenia.